Cześć wszystkim, Paweł z tej strony, witajcie w kolejnym wideo na moim kanale. Dzisiaj pomówimy sobie bardziej szczegółowo o giełdzie mexc Global, o której wspominam Wam w ostatnich filmach dość często, a to też z tego względu, że giełda mexc Global, oprócz tego, że jest jedną z największych giełd kryptowalut na świecie, to dostarcza użytkownikom coś, co coraz mniej giełd dostarcza, czyli brak wymogu K Y C i praktycznie znikome opłaty transakcyjne dokonywane tutaj na giełdzie. Więc jeśli szukacie giełdy, na której nie musicie się weryfikować, macie limit do dwudziestu bitcoinów wypłaty dziennie, to obejrzyjcie sobie to wideo, żeby wiedzieć, jak poruszać się tutaj po tej giełdzie, co tutaj znajdziecie, co możecie robić, żeby tutaj zarabiać i jak wygląda sama giełda. Jeśli to wideo będzie miało dla Was jakąś wartość, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, zasubskrybować sobie ten kanał po więcej tego typu treści. Sprawdźcie sobie koniecznie opis wideo, bo tam znajdziecie wszystkie linki, szczególnie link oczywiście do giełdy mexc Global. Na początek kilka podstawowych informacji. Giełda powstała w dwa tysiące osiemnastym roku z siedzibą w Singapurze. Jest w tym momencie na dzień dzisiejszy na jedenastym miejscu pod względem dwudziestoczterogodzinnego wolumenu, jedenasta z największych giełd kryptowalut na świecie i w tym momencie bezpośrednio konkuruje z giełdą Bybit, ale tutaj dostarczając przede wszystkim to, że na tej giełdzie nie musimy się na dzień dzisiejszy weryfikować do tego, żeby zdeponować, robić jakieś transakcje i wypłacać swoje środki. Mamy ten limit do dwudziestu bitcoinów dziennie, więc do takiej kwoty możemy dziennie wypłacać swoje środki z tej giełdy. No i jak widzicie, jest tutaj porównanie opłat transakcyjnych na samej giełdzie, porównując do tych kolejnych największych giełd kryptowalut, które też tutaj widzicie u mnie na kanale, na których pewnie też macie konta, ale tutaj chcąc przyciągnąć nowych użytkowników, zdecydowali o całkowitym zniesieniu opłat transakcyjnych, kupując tokeny na giełdzie spot, czyli po prostu kupując normalnie tokeny, ale też jeden z najniższych opłat transakcyjnych na futuresach, czyli grając dźwignią. A w tym momencie to nie jest nawet zero przecinek zero dwa prowizji, które możemy obniżyć, bo na dzień dzisiejszy mamy prowizję na futures zero przecinek zero jeden procent i możemy sobie ją zmniejszyć o dziesięć procent, posiadając ich wewnętrzny token M X token. Mogę sobie to tutaj też przy Was włączyć. Przerzucam swoje M X, tokeny M X na konto na futures i w ten sposób mam dziesięć procent zniżki na opłaty jakiekolwiek transakcyjne tutaj na futuresach, gdybym handlował z dźwignią. Ale zacznijmy od początku. Interfejs giełdy jest bardzo podobny do wielu giełd, z których na co dzień korzystamy. Zaczniemy sobie od bonusów, które możemy zgarnąć, bo mamy możliwość zgarnięcia do tysiąca dolarów w różnych bonusach, ale tutaj uwaga, tutaj żeby je zgarniać trzeba się zweryfikować, trzeba mieć zweryfikowane konto i możemy zgarniać odpowiednie kwoty dolarowe za spełnienie różnych kwestii, czyli za przetransferowanie pierwszych dwóch tysięcy dolarów, za przetransferowanie pięciuset dolarów i tak dalej, za zrobienie odpowiedniego wolumenu, handlując dźwignią.
I są to środki nie do wypłaty, są to środki bonusowe, które otrzymujemy na swoje konto Futures, czyli do handlu z dźwignią i możemy pokryć z tego nasze transakcje, które tutaj dokonujemy. No i oczywiście wszystkie zyski wygenerowane dzięki tym środkom możemy bez problemu już później wypłacić. Na samej giełdzie znajdziemy ponad półtora tysiąca różnych tokenów, ale oczywiście tutaj kupujemy tokeny, które Was najbardziej interesują i mexc Global jako jedna z alternatyw do tego, żeby kupować sobie, handlować tutaj kryptowalutami, no bo bez weryfikacji i też z tymi najniższymi opłatami. I tutaj również ich wewnętrzny token M X token, który ma pewne zastosowania tutaj na giełdzie, do nich zaraz przejdziemy, dzięki którym możemy tutaj zarabiać. Poniekąd też to, co pokazałem Wam na początku, obniżać swoją prowizję od transakcji na futuresach. I myślę, że mojej społeczności nie muszę pokazywać koniecznie, jak dokonywać zleceń, no bo tak jak mówię, wszystko jest analogicznie na, na przykładzie różnych innych giełd, ale oczywiście macie cały order book zleceń, kwot, po jakich możecie kupować, czyli możemy sobie kupić daną kryptowalutę albo sprzedać. Załóżmy, że chcemy kupić pięćdziesiąt sztuk M X-a, oczywiście mając już wcześniej swoje środki, klikamy buy, potwierdzam i w ten sposób kupuję sobie token M X. One akurat w tym momencie wpadły w zlecenie limit, no bo ustawiłem sobie po jakiejś cenie, ono oczekuje w tym momencie tutaj na realizację. Mógłbym sobie to zlecenie zmienić na market i od razu takie zlecenie weszłoby w order book i zostało dokonane. Tak samo na tej samej zasadzie sprzedajemy. Jak widzicie, mam zero M X-ów, no bo wcześniej tamte przetransferowałem sobie na konto Futures, żeby ograniczyć jeszcze bardziej moje opłaty transakcyjne, na, gdybym chciał grać z dźwignią. Z poziomu samej giełdy możemy również zakupić tutaj kryptowaluty, czy zdeponować swoje środki, czy to za pomocą karty kredytowej, debetowej, czy transferu zwykłego przelewu. On wychodzi troszkę korzystniej niż zakup za pomocą karty kredytowej czy debetowej. No weźcie tutaj pod uwagę, że trzeba się liczyć z jakimiś mniejszymi prowizjami, ale to jak w przypadku każdej giełdy. I teraz dwie zakładki, w których możemy zarabiać, posiadając ten ich wewnętrzny token M X token, czyli w zakładce Launchpad i w zakładce Kickstarter, gdzie mamy możliwość dołączania i zgarniania ciekawych airdropowych czy też wchodzących projektów tutaj na tą giełdę. Z tego, co obserwowałem, to na samym Kickstarterze przez ostatnie dni pojawia się po kilka nowych projektów, które możemy zgarniać i wystarczy po prostu przyznać swoje środki tutaj do, do danego airdropu, który się tutaj dzieje. Wymogiem, żeby brać tutaj udział czy w Kickstarterze, czy w Launchpadzie, jest posiadanie minimum tysiąca tokenów M X token i utrzymanie tej średniej przez minimum piętnaście dni. I wtedy, spełniając te warunki, możemy te środki przeznaczyć na dany airdrop czy na dany launchpad. Jak liczyłem sobie z tych launchpadów i Kickstarterów, wychodzi średnio po około dolar, czasami dwa dolary z jednego. No sumując to przy pięciu dziennie czy przy czterech dziennie może nam to dawać kwotę, oczywiście mając minimum tysiąc tokenów M X, bo im więcej ich mamy, tym większy przydział danego airdropu czy launchpadu otrzymujemy. No to możemy sobie zwielokrotnić zarobek, ale oscylując tu przy czterech czy przy pięciu projektach dziennie, czasami są dwa, czasami są trzy, zresztą możecie sobie sprawdzić w historii, jak to wyglądało, i, i zgarniając po te około pięćdziesiąt centów do dwóch dolarów, tak jak przeliczyłem i sprzedając w tym najlepszym momencie, No to daje nam to kilka dolarów dziennie. Oczywiście, jeżeli będą się pojawiać dalej te Kickstartery. Na przykład w dniu wczorajszym mieliśmy tylko trzy Kickstartery, przedwczoraj mieliśmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, no i tak dalej. Możecie sobie tutaj tą opcję sprawdzić, ale tak jak mówię, nie należy ona może do najtańszych, bo jest wymóg trzymania minimum tysiąca tokenów, żeby sobie brać udział tak samo w przypadku launchpadów i w przypadku launchpadów to też tutaj odbywa się całkiem nieźle dziennie, czyli przedwczoraj mieliśmy dwa, jeszcze kilka dni temu po jednym, ale sumując pewnie wyjdzie nam jakaś średnia kilkunastu, być może nawet kilkudziesięciu dolarów tutaj zarobku i przeznaczenie tych środków na przykład na zakup dodatkowych M X tokenów, które zboostują nam i dadzą nam większy przydział przy Kickstarterze czy przy Launchpadzie. Na pewno nie jest to tania opcja wejścia w tym momencie, ale być może wraz z większą popularnością samej giełdy, bo ona tutaj jakby idzie w tym kierunku na razie bez K Y C i właściwie zniesienia jakichkolwiek opłat transakcyjnych, to myślę, że przy dużym wzroście liczby użytkowników coraz ciekawsze projekty będą mogły się tutaj pojawiać. Zakładka Futures, czyli grania z dźwignią dla wielu osób, które szukają być może nowej giełdy, a być może giełdy, która oferuje najniższe opłaty transakcyjne. Tutaj, no to myślę, że znajdziecie na tej giełdzie najlepszą opcję dla siebie i też z dźwignią do dwustu, ale tutaj przy okazji też grania z dźwignią od razu Wam przypomnę, że nie jest to sposób dla wszystkich handlowania z dźwignią. Być może dla wielu osób najbardziej wygodne będzie skupowanie po prostu tokenów kryptowalut na giełdzie spot, a nie handlowanie z dźwignią, bo ile handlowanie z dźwignią wiąże się z ogromnymi zyskami, to też z ogromnymi stratami, bo mo- możemy tutaj wyzerować swoje konto, więc tutaj jest też taka uwaga dla Was. Ale pod to giełda mexc Global przygotowała tak zwany demo trading, czyli możemy handlować na demo środkach. Się tutaj handlowania z dźwignią, nie narażając w ogóle swojego kapitału, możemy to robić na środkach demo. Wystarczy, że sobie wejdziecie w tą zakładkę demo i tutaj po prawej stronie kliknijcie sobie, żeby otrzymać tokeny, wpisujecie sobie do ilu chcecie, możecie do czterdziestu tysięcy dolarów. Oczywiście to nie są tokeny, które można w jakikolwiek sposób wypłacić, czy jakiekolwiek zyski stąd wypłacić, ale ewentualne straty, no to przyjmujemy na klatę, bo uczymy się pewnych rzeczy. Ja sobie wcześniej otworzyłem jakieś zlecenie short na bitku, dość duży na dźwigni razy dwadzieścia, tak żeby pokazać Wam ten przykład, ale są to środki fikcyjne, na których mogę się uczyć i popełniać błędy. Oczywiście, jeśli ktoś mnie zapyta, jakie, jaka jest różnica między kontem demo a kontem realnym futures, tak naprawdę żadna. Zobaczcie, szata graficzna nie różni się niczym, tym, że tutaj są realne środki, tutaj są środki demo, ale myślę, że wiele osób, które gra na dźwigni, zgodzi się ze mną, że jedyną różnicą tutaj są emocje, które wchodzą i tak naprawdę stres podejmowanych decyzji na koncie realnym, a na koncie demo, których tutaj tak naprawdę nie ma, bo tutaj mi wszystko jedno, ile zarobię, ile stracę, ale jeżeli tutaj zobaczyłbym podobną stratę, być może podjąłbym jakąś niewłaściwą decyzję zamknięcia, przedwczesnego zamknięcia tutaj swojego zlecenia, więc to jest też kolejna kwestia, bardzo fajna opcja demo, żeby sobie tutaj testować, próbować, uczyć się grania z dźwignią, a na koncie realnym już dla osób, które mają jakieś pojęcie o tym, które szukają zdecydowanie dość niskich opłat transakcyjnych. MEXC Global również tutaj posiada zakładkę Copy Trade, czyli możliwość kopiowania zagrań różnych traderów, którzy zgłoszą tutaj swoją chęć i zostaną zweryfikowani przez giełdę do tego, żeby dawać swoje sygnały i też kopiować z automatu swoje ruchy. Możemy śledzić taką osobę i dosłownie z automatu kopiować jej zagrania na pełnym automacie, ale tutaj też musimy się liczyć z tym, że trzeba sobie zweryfikować odpowiednich traderów i musimy się liczyć z tym, że również możemy tutaj stracić swoje środki, bo jeżeli taki trader podejmie jakiekolwiek zlecenie, które nie pójdzie po jego myśli, to tracimy swoje środki. Na tej giełdzie znajdziecie również różnego rodzaju konkursy tradingowe, gdzie macie do wygrania różnego rodzaju bonusy, wystarczy sobie prześledzić i jeżeli jesteście aktywnymi traderami, robicie odpowiedni trading volume, to możecie się kwalifikować przy wielu konkursach tutaj do ciekawych bonusów, które możecie sobie gromadzić. I na koniec zakładka Wallet, gdzie macie przegląd swojego portfela Spot czy Futures. Tutaj możecie sobie deponować i wypłacać stąd swoje środki na zasadzie depozytu czy wypłaty, jak w przypadku wielu innych giełd, albo też bezpośredniego tradowania sobie daną kryptowalutą do danej pary, która jest tutaj dostępna bez konieczności wchodzenia na market. No i tutaj to, co też warto, na co warto zwrócić uwagę, to na ten transfer. Jeżeli potrzebujecie środki na koncie Futures, chcecie grać z dźwignią, to najpierw musicie te środki z rachunku Spot przesłać za pomocą przycisku transfer na Futures. No i później, jeśli chcecie wypłacić te środki finalnie poza giełdę, no to z Futures trzeba tak samo przetransferować je na giełdę Spot, wejść w zakładkę Withdraw i wypłacić sobie swoje środki, jak to w przypadku wielu innych kryptowalut. Tyle jeśli chodzi o sam przegląd giełdy mexc Global. Jest naprawdę intuicyjna, nie różni się niczym innym, jeśli chodzi o interfejs w porównaniu do innych giełd. Różni się przede wszystkim tym, że nie mamy tutaj K Y C. Możemy wypłacać do dwudziestu bitcoinów dziennie. Na giełdzie Spot prowizje są zniesione praktycznie do zera i taka promocja pewnie potrwa jeszcze kilka tygodni, a być może kilka miesięcy, a prowizje na Futures są do tego stopnia obniżone, że właściwie też praktycznie ich nie ma. Także tyle w tym wideo. Dajcie znać, co myślicie o samej giełdzie mexc Global. Być może już korzystacie z niej od jakiegoś czasu. My widzimy się w kolejnym wideo. Do zobaczenia.